Pytanie z bazy do LEK z działu interna. Pytanie szóste. Do pozasercowych przyczyn migotania przedsionków zalicza się. I tutaj mamy 5 możliwości. Migotanie przedsionków to najczęściej spotykana arytmia. Cechuje się nieskoordynowaną aktywacją przedsionków z szybkością od 350 do 700 na minutę. Przyczyny dzielimy na sercowe i pozasercowe. Do sercowych należy nadciśnienie tętnicze, wady zastawkowe, kardiomiopatie i inne. Do pozasercowych należy nadczynność tarczycy, która jest najczęściej spotykaną przyczyną, niedoczynność tarczycy, ostre zakażenie, bezdech senny, guz chromochłonny i inne. Teraz wracamy do naszego pytania i widzimy, że wszystkie odpowiedzi są poprawne. Warto zauważyć, że na tego typu pytaniach, gdyby było pytanie o sercowe przyczyny migotania przedsionków, to wtedy wszystkie odpowiedzi byłyby błędne. Pytanie siódme. Charakterystycznymi nieprawidłowościami w zapisie EKG w przebiegu hiperkaliemii są. Mamy 5 możliwości. Hiperkaliemia to nadmiar potasu, czyli powyżej 5,5 mmol na litr. Charakterystyczne zmiany w EKG przy hiperkaliemii to objaw saksofonu, bo odcinek QRST wygląda jak saksofon. Naszą diagnostykę powinniśmy zacząć od oceny QRS. Jeżeli QRS jest poszerzony, to zawsze należy podejrzewać hiperkaliemię. Poszerzony QRS to powyżej 200 milisekund. Kolejną charakterystyczną zmianą jest skrócenie odcinka ST. Na naszym przykładzie jest on tak skrócony, że aż go nie ma. Kolejną zmianą jest wysokie szpiczaste T. Szpiczaste T występuje również w przypadku zawału, ale przy zawale szpiczaste T jest tylko w niektórych odprowadzeniach, a przy hiperkaliemii jest na wszystkich odprowadzeniach. Kolejną zmianą, którą nie widać na naszym przykładzie, jest spłaszczenie załamka P i wydłużenie PQ. Jeśli ma się w głowie objaw saksofonu, to to pytanie jest banalnie proste, czyli spłaszczenie P, skrócenie QT i wysokie szpiczaste T. Warto zapamiętać, że jakby w pytaniu była hipokaliemia, czyli zmniejszenie potasu, to wtedy będzie po prostu na odwrót, czyli obniżenie ST, zmniejszenie T i szerokie U. Pytanie ósme. Dotyczy nowotworowej niedrożności jelit. Mamy trzy możliwości. W pytaniu na lek należy uważać na słowa, takie jak zawsze, wszędzie i na pewno, bo w medycynie rzadko coś jest zawsze, wszędzie i na pewno. Najczęstsze przyczyny nowotworowej niedrożności to rak jelita grubego, trzustki, żołądka i jajnika. Niedrożność można podzielić na mechaniczną i porażenną. Porażenna to taka, w której nie ma perystaltyki, czyli ruchów jelita. Przyczyną niedrożności porażennej mogą być zaburzenia metaboliczne.
Analogi somatostatyny stosuje się, ale nie zawsze, a raczej w ostateczności. Obniżenie stężenia żelaza w surowicy stwierdza się i mamy tutaj kilka możliwości. Warto zapamiętać, że w niedokrwistości megaloblastycznej poziom żelaza delikatnie się zwiększa, a witaminy B12 się zmniejsza. W niedokrwistości syderoblastycznej żelazo w surowicy się zwiększa i ferytyny też się zwiększa. W niedokrwistości chorób przewlekłych poziom żelaza się zmniejsza, a ferytyna się zwiększa. W talasemii, tak jak w syderoblastycznej, żelazo w surowicy się zwiększa i ferytyna też się zwiększa. Czyli tutaj poprawna odpowiedź będzie C, z chorób przewlekłych. Pytanie dziesiąte. W jakich sytuacjach klinicznych dochodzi do obniżenia wartości wskaźnika transferu tlenku węgla w płucach? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba wiedzieć, jak wygląda takie badanie. Otóż badana osoba wdycha niewielką ilość, 0,3% tlenku węgla i zatrzymuje oddech na 10 sekund. Tlenek węgla ma bardzo duże powinowactwo do hemoglobiny, więc jeżeli w płucach spotka się z hemoglobiną, połączy się z nią i w wydychanym powietrzu będzie go mniej. Jeżeli hemoglobiny będzie mniej, albo bariera między tlenkiem węgla a krwią będzie za gruba, tlenku węgla w wydychanym powietrzu będzie więcej niż powinno. Czyli musimy znaleźć takie choroby, przy których tlenek węgla ma trudności ze spotkaniem się z krwią. Będzie to włóknienie, rozedma i zator.